Czy kiedykolwiek czułeś, że niektóre sytuacje w twoim życiu wydają się niemożliwe do rozwiązania? Czasami nosimy ciężkie brzemię wątpliwości i zmartwienia, które wydają się nie mieć wyjścia. Ale Słowo uczy nas w Mateusza 19:26. Dla ludzi to niemożliwe, ale dla Boga wszystko jest możliwe. I dlatego dzisiaj w tej porannej modlitwie zwracamy się do wstawiennictwa świętej Rity z Kasi, świętej spraw niemożliwych. Przypomina nam, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, Bóg zawsze ma drogę. Wyobraź sobie swoje serce jako ogród. Każda modlitwa, którą dzisiaj zanosimy, jest jak nasiono zasiane w urodzajnej ziemi, gotowe, by zakwitnąć w cuda i boskie odpowiedzi. Wierzysz w to? Więc oddaj swoje zmartwienia teraz, ponieważ święta Rita wstawia się za tobą. Weź głęboki oddech, otwórz swoje serce i razem odmówmy tę potężną modlitwę, ufając, że coś niezwykłego może się zdarzyć dzisiaj. O Panie, w tym nowym świcie wznosimy naszego ducha w szacunku, pamiętając o wstawiennictwie ukochanej świętej Rity. Niech Twoje boskie światło otacza nas i prowadzi, przynosząc odnowienie i nadzieję naszym duszom. Rozpoczynając ten dzień, wołamy z wiarą i wdzięcznością, pewni, że przy każdym kroku Twoja ochrona jest z nami. Święta Rita, strażniczko strapionych, prosimy, aby Twoje miłosierne ręce sięgnęły do tych, którzy cierpią i są w bólu. Niech Twoja esencja miłości i współczucia dotknie serc zagubionych, przynosząc ulgę i pocieszenie. Niech światło, które emanuje z Twojego życia, zainspiruje przemianę w każdym z nas, pomagając nam przezwyciężyć trudności. W tej świętej chwili uznajemy wielkość Boga w naszym życiu. Dziękujemy za każde błogosławieństwo, każdy uśmiech i każde wyzwanie, które prowadzi nas do wzrostu. Niech obecność Stwórcy stanie się rzeczywistością w naszych domach, przynosząc pokój i harmonię, tak jak słodka obecność świętej Rity w naszych sercach. Niech siła świętej Rity nas ożywi, pomagając nam stawić czoła przeszkodom z odwagą i niezłomną wiarą. Niech jej historia wytrwałości inspiruje nas do nigdy się nie poddawania, nawet gdy burze wydają się nie do pokonania. Z każdą łzą, którą wylewamy, uczmy się kochać bardziej intensywnie, tak jak ona.
W naszych modlitwach prosimy, by boska mądrość nas oświecała. Niech będziemy w stanie dostrzegać drogę do przebycia, prowadzeni światłem wiary i wstawiennictwem świętej Rity. Niech nasze najgłębsze pragnienia będą zgodne z wolą Boga, pozwalając, by Jego łaska objawiła się w naszym życiu. Święta Rita, wstawiaj się za nami, szczególnie za tymi, którzy szukają uzdrowienia i przywrócenia. Niech dotyk Twoich rąk przyniesie zdrowie chorym i nadzieję zniechęconym. Niech Twoje wstawiennictwo będzie balsamem dla ran duszy i ciała, przynosząc odnowienie i życie. W chwilach wątpliwości i niepewności niech przypomnimy sobie Twoją odwagę i determinację. Niech wiara, która podtrzymuje naszą podróż, wzmocni się nawet w najciemniejszych dniach. Niech płomień naszej nadziei nigdy nie zgaśnie, ponieważ wiemy, że światło świętej Rity zawsze nas poprowadzi. Uznajemy, Panie, że jesteśmy narzędziami Twojego pokoju. Niech będziemy przykładem miłości i współczucia, tak jak święta Rita, przynosząc pocieszenie tym, którzy go potrzebują. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej dobroci, promieniując światłem gdziekolwiek się udajemy i zmieniając otoczenie wokół nas. W tym dniu oddajemy nasze zmartwienia i niepokoje w Twoje ręce. Niech boska serenada napełni nasze serca, a wstawiennictwo świętej Rity pomoże nam w pełni zaufać Twojej opatrzności. Wiemy, że oddając nasze życie Tobie, znajdujemy odpoczynek i odnowienie. I tak, przez cały ten dzień obecność świętej Rity niech nas inspiruje do życia z celem i miłością. Niech zawsze pamiętamy o jej lekcjach wiary i nadziei, a w każdej interakcji niech manifestujemy dobroć, którą ona ucieleśniała. Niech nasze zaangażowanie w duchowość odnawia się z każdym świtem, prowadząc nas ścieżkami światła. Niech wstawiennictwo świętej Rity zjednoczy nas jako wspólnotę wiary, wzmacniając nasze więzi i zachęcając nas do wspólnego kroczenia ku dobru. Niech będziemy nosicielami przesłania miłości i pokoju, przynosząc światło Chrystusa wszystkim, którzy staną na naszej drodze. W każdym akcie dobroci niech honorujemy pamięć świętej Rity, wiedząc, że ona stoi u naszego boku, wstawiając się za nami w każdej chwili. Niech nasze życie będzie wieczną modlitwą, odzwierciedlając wdzięczność za wszystkie otrzymane łaski i pewność, że nigdy nie jesteśmy sami. O Panie, wśród burzliwości życia wznosimy nasze serca w wdzięczności. Dziękujemy za świętą Ritę, której światło świeci na naszych drogach, prowadząc nas swoim wstawiennictwem.
Niech jej siła inspirować nas do stawiania czoła wyzwaniom, zawsze z wiarą i odnowioną nadzieją. Dziękujemy za każdy nowy świt, w którym możemy poczuć boską obecność, która nas otacza. Niech potężna modlitwa poranna przypomina nam, że tak jak róża kwitnie na pustyni, tak również każdego dnia na nowo się rodzimy, umocnieni łaską świętego Rity. W chwilach niepewności wołamy o wstawiennictwo świętego Rity, która nas uspokaja i wskazuje drogę. Niech każda trudność będzie krokiem w kierunku naszego duchowego wzrostu, a my zawsze rozpoznawajmy rękę Boga w naszym życiu. Chwały wzrastają do Ciebie, Panie, za każde błogosławieństwo, które otrzymujemy, za każdy uśmiech, który nam ofiarowano. Niech wdzięczność przekształca nas w narzędzia pokoju, odzwierciedlając dobroć świętego Rity w naszych codziennych czynach. Niech zasiewamy miłość tam, gdzie jest ból. Świętujemy życie, Panie, i pewność, że nigdy nie jesteśmy sami. Dziękujemy za ochronę, która nas otacza jak święty płaszcz. Niech obecność świętego Rity umacnia nas i przypomina, że wiara jest naszym największym sprzymierzeńcem w czasach utrapienia. O Boże, dostrzegamy Twoje cuda w prostocie małych rzeczy. Wdzięczność, która rodzi się w naszych sercach, jest hołdem dla piękna życia i wstawiennictwa świętego Rity. Niech każdy nasz oddech będzie hymnem chwały do Ciebie za dar istnienia. Podnosimy nasze głosy w uwielbieniu, świętując cuda, które rozwijają się przed naszymi oczami. Święty Rita, módl się za nami, abyśmy mogli dostrzegać Twoje światło w każdej sytuacji. Niech nadzieja na nowo rodzi się w naszych sercach, prowadząc nas w każdej decyzji. Z każdym krokiem, który stawiamy, niech czujemy transformującą energię wdzięczności. Dziękujemy za wyzwania, które nas kształtują i za zwycięstwa, które nas umacniają. Niech wstawiennictwo świętego Rity towarzyszy nam, przypominając, że zawsze jesteśmy wspierani przez bezwarunkową miłość. Panie, w naszej wędrówce dostrzegamy błogosławieństwa przebrane w lekcje. Niech nasze życie będzie świadectwem boskiej dobroci, odzwierciedlając światło świętego Rity w naszych postawach. Niech będziemy latarniami nadziei dla tych, którzy nas otaczają. W tej chwili modlitwy ofiarujemy nasze serca Tobie, Panie, i świętego Ricie. Niech nasza wdzięczność nie ogranicza się do słów, ale manifestuje się w czynach promujących dobro. Niech będziemy agentami przemiany w świecie, który tak bardzo potrzebuje miłości i współczucia. Dziękujemy za społeczność, która nas łączy, za relacje, które nas umacniają. Niech wstawiennictwo świętego Rity jeszcze bardziej nas zjednoczy, czyniąc z nas ciało dążące do dobra. Niech każde spotkanie będzie okazją do szerzenia światła i miłości, podążając za naukami Jezusa. O Boże, jesteśmy wdzięczni za każdą możliwość służby. Niech dary, które otrzymaliśmy, będą mnożone w naszych rękach, abyśmy mogli pomagać potrzebującym. Niech wstawiennictwo świętego Rity inspiruje nas do działania, by być zmianą, którą chcemy zobaczyć w świecie. W każdej modlitwie, w każdej prośbie czujemy obecność świętego Rity, która nas otacza. Niech wdzięczność stanie się integralną częścią naszej podróży, przypominając nam, że nawet w trudnych chwilach zawsze jest powód do chwały i dziękczynienia. Niech nasze życie będzie ciągłym świętowaniem Twojej dobroci. Drogi Boże, dzisiaj przychodzę do Ciebie, szukając wstawiennictwa świętego Rity w trudnych chwilach. Niech oświeci moją drogę, przynosząc jasność i mądrość, aby stawić czoła wyzwaniom, które się pojawiają. Pomóż mi dostrzegać poza cieniami i odnajdywać rozwiązania, które czasem wydają się tak odległe. W tym momencie oddaję Ci moje zmartwienia finansowe. Niech świętego Rita wstawia się za mną, otwierając drzwi, które były zamknięte i przynosząc dobrobyt do mojego domu. Niech nauczę się odpowiedzialnie zarządzać zasobami, które mi powierzyłeś, pielęgnując wdzięczność w każdej otrzymanej błogosławieństwie. Panie, wołam także za tych, którzy zmagają się z problemami zdrowotnymi. Niech światło świętego Rity przynosi pocieszenie i uzdrowienie wszystkim, którzy cierpią. Niech każdy dzień będzie krokiem w kierunku zdrowienia, a ja mogę być instrumentem wsparcia dla tych, którzy potrzebują siły i nadziei w tym momencie. W tym dniu proszę o łaskę wzmocnienia moich relacji. Niech wstawiennictwo świętego Rity przyniesie harmonię i zrozumienie między rodziną a przyjaciółmi. Pomóż mi pielęgnować miłość i cierpliwość, zawsze dążąc do rozwiązania konfliktów z mądrością i empatią, promując pokój w moim życiu. Wśród niepewności przyszłości stawiam przed Tobą moje aspiracje zawodowe. Niech świętego Rita zainspiruje mnie do odwagi potrzebnej do poszukiwania nowych możliwości i wyzwań.
Naucz mnie pracować z zaangażowaniem, zawsze pamiętając, że każdy wysiłek może być nasionem dla przyszłości pełnej dobrobytu i spełnienia. Panie, przychodzę też prosić o ochronę mojego domu i moich bliskich. Niech obecność świętej Rity będzie tarczą przeciwko wszelkiemu złu. Niech żyjemy w bezpiecznym i pełnym miłości środowisku, promując pokój i jedność w każdym zakątku naszego domu. Wołam także o siłę potrzebną do pokonania nałogów i szkodliwych nawyków. Niech wstawiennictwo świętego Rity pomoże mi znaleźć wyzwolenie, którego tak bardzo szukam. Niech będę miał dyscyplinę i determinację, aby podążać zdrową drogą, zawsze dążąc do dobrostanu fizycznego i emocjonalnego. Proszę, Panie, za tych, którzy czują się samotni i zniechęceni. Niech wstawiennictwo świętego Rity otoczy ich miłością i towarzystwem. Niech będę światłem w ich życiu, oferując wsparcie i przyjaźń, pomagając im dostrzegać, że nigdy nie są sami. Niech dziś mogę odnowić swoje zobowiązanie do życia bliżej Ciebie. Niech wstawiennictwo świętego Rity zainspiruje mnie do szukania Twojej obecności każdego dnia, rozwijając bardziej solidną i głęboką duchowość. Niech moja droga wiary stanie się świadectwem Twojej miłości. Na koniec, Panie, dziękuję za wszystkie łaski, które już otrzymałem i za te, które przyjdą. Niech wstawiennictwo świętego Rity zawsze przypomina mi o znaczeniu wdzięczności, nawet w małych rzeczach. Niech żyję z hojnym sercem, dzieląc się błogosławieństwami, które otrzymuję, z tymi, którzy mnie otaczają. Drodzy bracia i siostry, z całego serca dziękuję za obecność każdego z Was w tej potężnej modlitwie porannej. Zawsze to zaszczyt dzielić się chwilami wiary i refleksji z Wami. Energia i oddanie, które emanują od każdego z obecnych tutaj, są naprawdę inspirujące. Podążajmy mocno w naszej drodze, w pełni ufając Bogu i pozwalając, by Jego światło prowadziło nasze kroki. Niech każda modlitwa, którą dziś podnosimy, będzie stałym przypomnieniem, że jesteśmy połączeni z boską siłą, która nas podtrzymuje i prowadzi. Modlitwa jest potężnym kanałem komunikacji z Panem. Bądźcie otwarci i gotowi na Jego odpowiedzi. Dlatego zachęcam każdego, aby kontynuował tę codzienną praktykę modlitwy i refleksji. Niech w ciągu dnia przychodzą nam na myśl nauki i pokój, które znajdujemy w tym wspólnym momencie. Nie zapomnijcie podzielić się tą wiadomością wiary z tymi, których kochacie, i zaprosić ich do wspólnej modlitwy. Niech wstawiennictwo świętej Rity nadal nas prowadzi i umacnia.
Niech pokój Chrystusa będzie z wami w każdym kroku, który podejmiecie. Idźmy naprzód, mocni w wierze i nadziei. Niech świętego Rita obok Boga błogosławi Ci dzisiaj i zawsze. Amen.